Cisza, ludzie, nagranie leci. No cześć. Hej, cześć, witam wszystkich, MrNineCATS z tej strony, a to jest Call of Duty Modern Warfare 3. I zaraz zobaczycie moje pierwsze boje, pierwsze spotkanie w sumie w zasadzie z tą grą, takie na poważne. Wcześniej rozegrałem sobie z 2-3 partie, wybrałem sobie tutaj Team Deathmatch i zaraz zobaczycie, jak skopią mi dupsko. Jako że jestem tutaj totalnym nowicjuszem w tej serii, ostatnie moje boje z Call of Duty to były tak dawno temu, jak ta seria jeszcze była osadzona w II wojnie światowej. Potem się z nią pożegnałem. A teraz dzięki uprzejmości mojego widza i znajomego Logana z YouTube dostała mi ta gra udostępniona na kilka dni. No i zobaczycie, jak mi w ogóle tutaj idzie i jakie są moje wrażenia. Okej, zaczynamy. Mam tutaj wybrane chyba P90, znaczy nie chyba, tylko na pewno P90, Kolimator, Assassin Pro bodajże, szybsze przeładowywanie i dokładniejsze celowanie z biodra. Takie perki, o ile dobrze pamiętam. Nie wiem, czy dobrze wybrałem, być może zupełnie bez sensu wybrałem, aczkolwiek to tak na czuja trochę, a trochę na podstawie tego, na ile tą grę znam, oglądając ją na przykład u Pyla albo Yoshiego, czy na innych kanałach YouTube. Okej, mam go. Dobra. Jest, jakaś ofiara jest w każdym razie. Oczywiście nie spodziewajcie się żadnego wyniku sensownego, tylko właśnie w takich sceniach teraz, jak będą mnie masakrować, bo chyba nie ma możliwości, żebym wykręcił jakiś bardzo dobry wynik, bo ani takich umiejętności nie mam, ale też chyba trzeba się zapoznać, bo pewnie gram tutaj z ludźmi, którzy już tutaj nieraz, nie jeden pewnie zęby połamał na tej grze, więc byłoby głupie, jakbym ich pokonał po prostu, bo nie po to ktoś ćwiczy pewnie latami, żebym potem przyszedł i od razu go rozwalił, prawda? No ja się tylko mogę tutaj starać i próbować wykręcić jak najlepszy wynik. O Jezus, ale jeszcze celuję w niebo. To może granat mu rzucę? Nie wiem. Zobaczymy. Dwa granaty. Drugi to jest chyba, nie wiem, ogłuszający. Czy dymny? Nie, dymny. No to trochę bez sensu. Okay, wybrałem sobie tutaj P90, bo po pierwsze, że bardzo lubię tą broń. Zabiłem. Bardzo lubię tą, ale zginąłem też. Lubię tą broń bardzo w close quarters i w ogóle w Battlefieldzie trzecim, więc tak liczyłem, że tutaj może też się będzie sprawdzało w takiej ostrej napierdalance. A poza tym wcześniej tutaj chyba grałem M16A3 albo A4, nie pamiętam. I trochę mnie denerwowało ten tryb strzelania taki po trzy naboje. Bardzo mi to utrudniało, szczerze mówiąc, tutaj na razie te moje początki z tą grą, więc przerzuciłem się na P90 chwilowo.
No, jako tako coś zabijam, ginę. 5 na 4, rewelacja, rewelacja. Całkiem mi się tutaj podoba to jak gra. Trochę mnie czasami denerwuje, że niektórzy tak sprawiają wrażenie, jakby kompletnie od razu wiedzieli, gdzie będę stał, co będę robił. Jakby mnie widzieli przez ściany, ale może to też nie są cheaty, tylko być może po prostu niektórzy są tak doświadczeni już, że... O, chyba mnie helikopter odstrzelił, UAV mnie odstrzeliło. Myślę, że pewnie niektórzy już po prostu wiedzą, gdzie takie nuby, nowicjusze jak ja przesiadują, gdzie się tutaj chowają, pewnie dlatego tak odstrzeliwują mnie łatwo. Okej, dobra. I następny, oj, piękna seria dwóch na raz. Ale niepotrzebny ten granat. Ohohoho. Co tu więcej mogę powiedzieć? Na pewno ta gra od razu mi się, ten tryb rozgrywki bardziej podoba mi się od tego, co jest Medal of Honor. To zdecydowanie. Battlefielda trzeciego chyba nic nie pobije. Aczkolwiek Medal of Honor moim zdaniem gra mi się gorzej niż tutaj. Oczywiście to jest taka ocena po dosłownie minutach gry. Mam go, mam go, mam go, mam go, mam go. Dobra, ale ostrzelałem go wszędzie, gdzie popadnie, ale w końcu zginął. Więc tak, no na pewno grafika. No wiem, gdzie strzelałem, widzę. Grafika, już teraz wiadomo, grafika trochę leży i kwiczy, odstaje od realiów. Myślę, że chyba Blacklight Retribution mi się bardziej też podobał, nawet niż ta gra, niż Call of Duty. Ale jest w miarę czytelnie, w miarę te mapy, znaczy nie, design map to jest zupełnie co innego niż kwestia grafiki, prawda? Tutaj design jest ok, jakby zaplanowanie pod multiplayer jest o 100 razy lepsze niż tych map w Medal of Honor. To mi się szczególnie podoba, że te mapy tutaj są fajnie zaplanowane, można z różnych stron zachodzić różne miejsca, a nie tak jak w Medal of Honor, gdzie jest miliard ślepych uliczek. Także tutaj Call of Duty jest lepszy. Grafika jest oczywiście gorsza i to już nie ja pierwszy odkryłem. No i pewnie w Black Ops 2 to się nie zmieni. A właśnie odnośnie Black Ops 2 to najprędzej na moim kanale teraz pewnie będzie Black Ops 2, a Modern Warfare 3 to się okaże, jeżeli teraz tę grę troszeczkę pomłócę na tym pożyczonym koncie. Jeśli mi się to spodoba, jeśli spodoba mi się Modern Warfare 3, co ja pierdolę, jeżeli mi się spodoba Black Ops 2, to być może kupię Modern Warfare 3 tak samo. Szczególnie, że po cichu liczę, że może stanieje jakieś parę złotych jeszcze. Jako że już nie będzie wtedy najnowszą serią Call of Duty, to wtedy bym tym chętniej ją kupił. Ale to się jeszcze okaże, potestuję, także jeszcze Counter Strike'a tutaj także pożyczonego. I Counter Strike'iem także jestem zachwycony, tylko jestem mniej zachwycony tam tym, że często gram z dużą ilością botów. To tak trochę bez sensu. Dopiero niedawno odkryłem, że to są boty. Ale też bardzo mi się, strasznie mi się podoba rozgrywka w Counter Strike'u. Tak jakby, że tak powiem, w prostocie siła Counter Strike'a, o. No dobra, ale okej, nie gadajmy może o tym, czego nie widzicie, bo zapewne Counter Strike'a też liczę, że zobaczycie na moim kanale.
Okej, skupmy się trochę. Już teraz nie idzie mi aż tak dobrze, ale to było pewne. To było pewne, że mi tutaj skopią dupsko na pewno. Teraz to się już w ogóle tak trochę zagubiłem tutaj w całej tej sytuacji. Podoba mi się też, że te partie są tutaj krótkie. To jest fajne. Oj, właśnie mnie fajnie wysadzili. 9 na 10. Trochę zaczynam teraz tracić, bo się już też zagmatwałem bardzo w tej grze. No okej, jeszcze tak kręcę się tutaj tym jednym. O Jezus, Jezus, Jezus. Aj, aj, aj. A, mógł być moją kolejną ofiarą. 10, ale się nie udało, bo już jestem zupełnie zamotany. Strzela z góry chyba to UAV. Raz mi się tutaj udało, nie wiem, jakiś, nie wiem, killstreaka czy coś w tym stylu dostać, ale też nie wiedziałem, jak go odpalić czy coś, także że nawet nie znam tak klawiszologii jeszcze dokładnie. Revenge. Widzę pozycję gracza, który mnie zabił. Aha, jest tutaj minimapka. Ja oczywiście na razie jeszcze aż tak nie ogarniam, żeby współpracować z tą minimapką. Zabijamy ten helikopter i pierdoli mi statystyki tutaj strasznie. O, i przegraliśmy, nasza drużyna przegrała, dlatego że na koniec ja dostałem pod dupsku. No ale w każdym razie gra mi się w miarę podoba. Mam nadzieję, że wam też się filmik podoba. Cześć, trzymajcie się.